Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak grać w grę There's Been a Murder. W pudełku znajdziecie 9 kart efektów, 15 kart akcji oraz legendę. Talia składa się z 24 kart ponumerowanych od 1 do 24. Rozmiar talii do gry zależy od liczby graczy. 3-4 graczy karty od 1 do 18, 5-8 graczy karty od 1 do 24. Karty z niebieskim tłem to karty akcji. Grając taką kartę musisz wykonać opisane w niej działanie. Karty z czerwonym tłem to karty efektu. Efekt wchodzi w życie, gdy karta znajdzie się w twojej ręce i przestaje działać, gdy zagrasz lub przekażesz tę kartę. Żeby przygotować się do gry, odłóż kartę morderca i detektyw na bok i przetasuj pozostałe karty. Wsuń kartę detektyw w okolicach spodu talii, a kartę morderca w okolicach jej wierzchu. Następnie rozdaj każdemu z graczy po dwie karty, rozpoczynając od wierzchu talii. Pozostałe karty połóż na stole. Będą one tworzyć stos do pobierania i mają pozostać niewidoczne dla graczy. Obok tego stosu zostaw miejsce na stos kart odrzuconych. Gracz, który ostatnio czytał lub oglądał kryminał, zaczyna jako pierwszy. Pierwszy gracz zapoznaje się ze swoimi kartami i gra jedną z nich. Z reguły gracz powinien być w stanie zagrać wybraną przez siebie kartę, ale czasami zdarza się, że musi zagrać konkretną kartę w związku z instrukcjami na posiadanych przez siebie kartach. Jeśli instrukcje te na to zezwalają, gracz może podać nazwę karty na głos. W zależności od instrukcji karta może zostać odrzucona lub przekazana innemu graczowi. Gdy tura gracza dobiegnie końca, nie pobiera on jeszcze nowej karty. Kolejny jest gracz po lewej stronie. Każda tura po pierwszym graczu dzieli się na dwie fazy. Pobranie karty. Jeśli masz mniej niż dwie karty, pobierz ze stosu do pobierania tyle kart, aby mieć w ręku dwie karty. Jeśli masz już dwie karty, pomiń tę fazę. Gra. Zagraj jedną kartę, możesz umieścić kartę na stosie kart odrzuconych lub przekazać ją innemu graczowi w zależności od instrukcji na karcie. Podczas gry gracze mogą przeglądać stos kart odrzuconych w dowolnym momencie, ale nie mogą zmieniać w nim kolejności kart. Gracze nie mogą przeglądać kart ze stosu do pobierania. Gracze mogą omawiać strategię, ale nie wolno im mówić, jakie mają karty w ręku lub jakie karty widzieli, chyba że dysponują kartą, która wyraźnie im na to pozwala. Zapoznaj się z sekcją bez gadania. Bez gadania gracze mogą ze sobą rozmawiać, ale nie mogą udzielać żadnych informacji na temat kart, które posiadają albo widzieli wcześniej. Zasada ta może zostać złamana tylko wtedy, gdy pozwalają na to konkretne karty. Na przykład karta Lokaj pozwala wypowiedzieć nazwę karty na głos, a gdy gracz posiada w ręku kartę Plotkarz, zasady te w ogóle nie obowiązują. Gracze nigdy nie mogą podawać nazw ani opisywać żadnych kart, chyba że są one w stosie kart odrzuconych. Gracze nie mogą potwierdzać ani negować żadnych podejrzeń innych graczy co do ich kart, chyba że za pomocą wykonywanych w grze działań.
Gracze wygrywają, jeśli zagrana zostanie karta detektyw, która spowoduje, że karta morderca zostanie odrzucona, lub karty morderca i informator znajdą się w ręce jednego gracza. Gdy tylko będzie miała miejsce jedna z tych sytuacji, gra kończy się, a gracze wygrywają. Natomiast gracze przegrywają, jeśli karty morderca i świadek znajdą się w ręce jednego gracza, lub gracz musi pobrać kartę ze stosu do pobierania na początku swojego ruchu, a w stosie nie ma już żadnych kart. There's Been a Murder, gra imprezowa od Goliath.